Zanim zaczniemy naszą wspólną modlitwę, proszę Cię, mój syn, moja córka, napisz swoje intencje i prośby w komentarzach poniżej. Niech Twoje słowa staną się częścią tej wielkiej wspólnoty wierzących. Proszę również, abyś zasubskrybował ten kanał i zostawił swoje polubienie. Twoje wsparcie pozwoli nam nieść dalej słowa pociechy i nadziei wszystkim, którzy tego potrzebują. Drogi synu, droga córko, jestem tutaj przy Tobie w tej ciszy nocnej. To ja, Maryja, Matka Jezusa, Matka wszystkich ludzi. Chcę, abyś wiedział, że nie jesteś sam w tej chwili. Choć może czujesz ciężar swoich trosk i zmartwień, ja czuwam nad Tobą jak matka czuwa nad swoim dzieckiem. Widzę każdą Twoją łzę, słyszę każde westchnienie Twojego serca. Nie lekceważ tego, co czujesz teraz. Twoje emocje są ważne i zasługują na uwagę. Tej nocy pragnę, abyś zrozumiał, że moja obecność przy Tobie nie jest przypadkiem. Tak jak stałam pod krzyżem mojego syna, tak teraz stoję przy Tobie w Twoich cierpieniach. Znam ból matki, która patrzy na cierpienie swojego dziecka, ale znam też moc nadziei i wiary. Pozwól mi wziąć Cię za rękę i przeprowadzić przez tę trudną noc. Twoje serce potrzebuje pokoju, a ja przyszłam, aby Ci go przynieść. Wiem, że życie bywa ciężkie i czasami wydaje się, że nikt nie rozumie Twoich zmagań, ale ja rozumiem, moje dziecko. Przecież sama doświadczyłam wielu trudności w moim życiu. Od chwili, gdy anioł Gabriel przyszedł do mnie z wieścią, musiałam nauczyć się ufać Bogu w sytuacjach, których nie rozumiałam. Ucieczka do Egiptu, utrata Jezusa w świątyni, droga krzyżowa. Wszystko to nauczyło mnie, że wiara nie oznacza braku trudności, ale obecność Boga w nich. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć, że każda Twoja troska jest mi znana. Czy martwisz się o swoje zdrowie? Czy niepokoisz się o swoich bliskich? Czy może borykasz się z problemami finansowymi lub uczuciowymi? Wszystko to widzę i wszystko to niosę razem z Tobą do tronu łaski. Nie musisz zmagać się sam z tymi ciężarami. Ja jestem tutaj, aby pomóc Ci je nieść. Tak jak Szymon Cyrenejczyk pomógł nieść krzyż mojemu synowi. W tej ciszy nocnej, gdy świat zasypia, ja nie śpię. Czuwam nad Tobą jak strażniczka, jak matka, która nigdy nie zamyka oczu, dopóki jej dziecko nie jest bezpieczne. Może nie widzisz mnie oczami ciała, ale Twoja dusza może wyczuć moją obecność. To ciepło, które czujesz w sercu, to pocieszenie, które przychodzi w chwilach rozpaczy, to znak mojej obecności. Nie jesteś opuszczony, nigdy nie byłeś i nigdy nie będziesz. Pragnę, abyś wiedział, że modlitwa ma moc. Kiedy modlisz się do mnie, Ja natychmiast zanoszę Twoje prośby do mojego syna. Pamiętasz historię z wesela w Kanie Galilejskiej? Zauważyłam problem i zwróciłam się do Jezusa, a On nie odmówił. Tak samo jest teraz. Twoje potrzeby są moimi potrzebami. Twoje bóle są moimi bólami. Jestem Twoją matką i zawsze będę się wstawiać za Tobą. Tej nocy proszę Cię, abyś otworzył swoje serce i pozwolił mi wejść głębiej. Nie ukrywaj przede mną swoich największych lęków ani swoich najgłębszych ran. Jestem matką. Widziałam wszystko, co może zdarzyć się człowiekowi. Nie ma niczego, czym mógłbyś mnie zaskoczyć lub od czego bym się odwróciła. Moja miłość do Ciebie jest bezwarunkowa, tak jak miłość każdej prawdziwej matki do swojego dziecka. Wiesz, często ludzie pytają się, dlaczego Bóg pozwala na cierpienie. Ja sama zadawałam sobie to pytanie, stojąc pod krzyżem, ale nauczyłam się, że czasami przez cierpienie przychodzi największa przemiana. Tak jak ziarno musi umrzeć, aby wydać plon, tak czasami nasze stare życie musi się zakończyć, aby mogło narodzić się coś nowego i pięknego. Twoje obecne trudności mogą być początkiem czegoś cudownego, czego jeszcze nie widzisz. Nie trać nadziei, moje ukochane dziecko. Nawet jeśli teraz jest ciemno, pamiętaj, że noc jest najbardziej ciemna tuż przed świtem. Twój świt nadchodzi, musisz tylko wytrwać jeszcze trochę. Ja będę z tobą w każdej minucie tej ciemności, trzymając twoją rękę, szepczących słowa otuchy do twojego zmęczonego serca. Nie poddawaj się. Bóg ma dla ciebie plan, który jest lepszy, niż możesz sobie wyobrazić. Pamiętaj, że nie jesteś sam na tej drodze wiary. Masz całe niebo, które kibicuje ci i modli się za tobą. Aniołowie, święci, wszyscy, którzy przeszli już tę ziemską wędrówkę, oni wszyscy są świadomi twojej walki i wspierają cię. A nade wszystko ja jestem tutaj. Nigdy nie zapomnę żadnego ze swoich dzieci. Ty jesteś zapisany na moim sercu i nic nie może tego zmienić. Czasami myślisz, że Bóg jest daleko, że nie słyszy twoich modlitw, ale to nieprawda, moje dziecko. On jest bliżej niż myślisz. Każde bicie twojego serca, każdy oddech, który bierzesz, to wszystko jest dowodem Jego bliskości. On podtrzymuje cię w istnieniu w każdej chwili, a ja jestem Jego darem dla ciebie, matką, którą ci dał, abym mogła prowadzić cię do Niego. Chcę, abyś tej nocy poczuł pokój. Nie ten pokój, który zależy od okoliczności zewnętrznych, ale ten głęboki pokój duszy, który może istnieć nawet pośród burzy. To pokój, który mój syn obiecał swoim uczniom przed swoją śmiercią. Pokój zostawiam wam, Mój pokój wam daję. Ten pokój jest teraz dostępny dla ciebie. Wystarczy, że go przyjmiesz, że otworzysz swoje serce na tę łaskę. Nie pozwól, aby lęk rządził twoim życiem. Wiem, że łatwo jest powiedzieć nie bój się, ale trudniej jest to zrobić. Jednak pamiętaj, że strach pochodzi od złego, a nie od Boga. Bóg pragnie dla ciebie życia w wolności i radości. Kiedy czujesz lęk narastający w twoim sercu, zawołaj do mnie. Powiedz: Matko, potrzebuję cię, a ja natychmiast przyjdę i otoczę cię swoim płaszczem ochrony. Twoja wiara nie musi być doskonała, aby Bóg cię wysłuchał. Nawet jeśli jest tak mała jak ziarnko gorczycy, to wystarczy. Nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi, ani rozumieć wszystkich tajemnic. Wystarczy, że powiesz: wierzę, Panie, dopomóż memu niedowiarstwu. Ta szczera prośba otwiera drzwi do wielkich cudów. Ja również będę prosić za Ciebie, dodając moją wiarę do Twojej. Tej nocy oddaję Ci swoje macierzyńskie błogosławieństwo. Niech moja obecność przy Tobie przyniesie Ci ukojenie i siłę. Niech moja miłość otuli Cię niczym ciepły płaszcz w chłodną noc. Niech moje wstawiennictwo przed tronem Boga przyniesie odpowiedzi na Twoje modlitwy. Jesteś moim dzieckiem i zawsze będę Cię chronić i prowadzić. To jest moja obietnica, której dotrzymuję każdego dnia i każdej nocy. Nie zapomnij, że jutro jest nowy dzień, pełen nowych możliwości i nowej łaski. To, co dziś wydaje się niemożliwe, jutro może stać się rzeczywistością. Bóg pracuje w sposób, którego często nie widzimy, przygotowując rozwiązania, zanim jeszcze znamy problem. Zaufaj Jego czasowi, nawet jeśli wydaje się inny niż Twój czas. Jego plan jest zawsze doskonały, nawet jeśli wymaga od nas cierpliwości. Kiedy przyjdą chwile zwątpienia, a przyjdą, pamiętaj o tej nocy. Pamiętaj, że mówiłam Ci, czuwam nad Tobą. To nie są puste słowa, to jest rzeczywistość duchowa, której możesz doświadczyć, jeśli otworzysz swoje serce. Będę zawsze przy Tobie, w radości i smutku, w zdrowiu i chorobie, w dostatku i niedostatku. Taka jest miłość matki, która nigdy się nie kończy i nigdy nie zawodzi. Zamknij teraz oczy i poczuj moją obecność. Wyobraź sobie, że kładę moją rękę na Twoim czole, tak jak matka kładzie rękę na czole swojego dziecka. Czujesz ten dotyk? To jest realne, tak realne jak Twoje serce bijące w piersi. Pozwól, aby ten moment wypełnił Cię spokojem. Oddychaj głęboko i wiedz, że jesteś kochany, jesteś chroniony, jesteś bezpieczny. Teraz, gdy noc staje się głębsza, nie bój się ciemności. Pamiętaj, że nawet w najciemniejszej nocy gwiazdy świecą najjaśniej. Ty jesteś taką gwiazdą w oczach Boga, cenną, piękną, niepowtarzalną.
Twoje życie ma znaczenie i cel. Nie pozwól, aby okoliczności przekonały cię, że jest inaczej. Jesteś szczególny i potrzebny w planie Boga. Odpoczywaj teraz w tej pewności. Ja czuwam i będę czuwać całą noc. Moje dziecko, chcę ci teraz powiedzieć coś bardzo ważnego o sile wytrwałości w modlitwie. Nie zniechęcaj się, gdy wydaje się, że twoje prośby pozostają bez odpowiedzi. Bóg słyszy każde słowo, każde wołanie twojego serca, nawet te niewypowiedziane. Czasami odpowiedź przychodzi w sposób, którego się nie spodziewamy, a czasami musimy czekać, ponieważ Bóg przygotowuje coś lepszego niż to, o co prosiliśmy. Ja sama czekałam wiele lat na obiecane zbawienie, wierząc przeciw nadziei, że Bóg dotrzyma swojego słowa. I dotrzymał, w sposób bardziej wspaniały niż mogłam sobie wyobrazić. Twoje oczekiwanie też przyniesie owoc. Musisz tylko pozostać wierny i nie tracić nadziei. W tych trudnych chwilach, które teraz przeżywasz, przypomnij sobie wszystkie inne czasy, kiedy myślałeś, że nie przetrwasz, a jednak jesteś tutaj dzisiaj. To jest dowód, że Bóg nigdy cię nie opuścił i nie opuści też teraz. Każda przeszła trudność, którą pokonałeś, była przygotowaniem na to, przez co przechodzisz teraz. Jesteś silniejszy niż myślisz, bardziej odporny niż ci się wydaje. A jeśli czujesz się słaby, to dobrze, bo właśnie wtedy moc Boga może działać najpełniej. Kiedy jesteśmy słabi, On jest silny. Pozwól, aby Jego siła wypełniła twoją słabość, tak jak woda wypełnia puste naczynie. Pragnę również przypomnieć ci o potędze przebaczenia. Jeśli nosisz w sercu jakiś żal, urazę lub gniew wobec kogoś, kto cię skrzywdził, to jest czas, aby to uwolnić. Wiem, że to nie jest łatwe. Sama musiałam przebaczać tym, którzy skrzywdzili mojego syna, tym, którzy go skazali, biczowali i ukrzyżowali. Ale przebaczenie nie jest darem dla tych, którzy nas skrzywdzili. To jest dar dla nas samych. To uwalnia nas od ciężaru goryczy, który zatruwa nasze serce i oddala nas od pokoju. Oddaj mi teraz ten ciężar. Pozwól mi pomóc ci go znieść, aż będziesz gotowy go wypuścić całkowicie. Tej nocy chcę też, abyś pomyślał o wszystkich błogosławieństwach, które masz w swoim życiu, nawet tych najmniejszych. Czasami jesteśmy tak skupieni na tym, czego nam brakuje, że zapominamy docenić to, co już mamy. Czy masz dach nad głową? Czy jadłeś dziś posiłek? Czy ktoś cię kocha? To wszystko są dary od Boga, znaki Jego troski o ciebie.
Nawet Twoje problemy mogą stać się błogosławieństwami, gdy patrzysz na nie z perspektywy wiary. One kształtują Cię, uczą Cię, przybliżają do Boga. Wdzięczność otwiera serce na jeszcze więcej łask i sprawia, że nawet w trudnych czasach możemy znaleźć powody do radości. Pamiętaj również, że nie jesteś powołany do życia w izolacji. Bóg dał Ci wspólnotę, rodzinę, przyjaciół, innych wierzących, którzy mają wspierać Cię na Twojej drodze. Nie wstydź się prosić o pomoc, gdy jej potrzebujesz. Podziel się swoimi troskami z kimś, komu ufasz. Czasami Bóg odpowiada na nasze modlitwy przez ręce i serca innych ludzi. Ja też jestem częścią tej wspólnoty, Twoją duchową matką, która łączy Cię z całym Kościołem na ziemi i w niebie. Przez moje wstawiennictwo jesteś połączony z niezliczonym zastępem świętych, którzy również modlą się za Ciebie tej nocy. Na koniec tej części naszej rozmowy chcę, abyś wiedział, że Twoje życie ma głęboki sens, nawet jeśli teraz tego nie widzisz. Każde doświadczenie, każda próba, każda łza, wszystko to jest częścią większej historii, którą Bóg pisze z Twojego życia. Historia ta jeszcze się nie zakończyła i najlepsze rozdziały mogą być jeszcze przed Tobą. Nie rezygnuj ze swojej opowieści w połowie. Zaufaj autorowi, który zna koniec od początku i który kocha Cię bezgranicznie. Ja będę z Tobą na każdej stronie tej historii, przewracając karty razem z Tobą, ciesząc się Twoimi triumfami i pocieszając Cię w porażkach. Jesteś moim dzieckiem na zawsze. Dziecko moje, w tej chwili chcę Ci przypomnieć o niezwykłej wartości cierpliwości w Twoim życiu duchowym. Wiem, że żyjemy w czasach, gdy wszystko dzieje się szybko i oczekujemy natychmiastowych rezultatów, ale Boże dzieła często wymagają czasu, aby mogły w pełni się rozwinąć. Pomyśl o rolniku, który sieje ziarno. Nie może on wymusić na roślinie szybszego wzrostu. Musi czekać z ufnością, podlewając i pielęgnując, wierząc, że nadejdzie żniwo. Tak samo jest z Twoimi modlitwami i marzeniami. Bóg pracuje w ukryciu, w ciszy Twojego serca, przygotowując grunt, usuwając kamienie, nawadniając Twoją duszę swoją łaską. To, co teraz wydaje się opóźnieniem, w rzeczywistości jest czasem dojrzewania. Nie marnuj tego czasu na niepokój i frustrację, ale wykorzystaj go do pogłębienia swojej relacji z Bogiem, do nauki, do wzrostu w cnotach, które będą Ci potrzebne, gdy nadejdzie czas spełnienia. Chcę również mówić do tych ran w Twoim sercu, które może ukrywasz przed światem. Te bóle z przeszłości, które wciąż bolą, te rozczarowania, które zostawiły blizny na Twojej duszy. Wiem, że niektóre z tych ran są tak głębokie, że wydaje Ci się, iż nigdy się nie zagoją. Ale przyszłam, aby Ci powiedzieć, że Bóg jest największym uzdrowicielem. On chce dotknąć każdej złamanej części Twojego serca swoją miłością, która leczy. Nie musisz udawać, że jesteś silny, gdy czujesz się złamany. Nie musisz nosić maski dla mnie, ani dla Boga. Przyjdź taki, jaki jesteś, ze wszystkimi swoimi ranami i bólami. Pozwól, abym obmyła te rany moją macierzyńską troską, abym przyłożyła balsam pocieszenia na każdą bliznę. Proces uzdrowienia może być powolny, może wymagać czasu i łez, ale obiecuję Ci, że będę przy Tobie przez każdy etap tej drogi. Twoje zranienie nie definiuje Cię. To, kim naprawdę jesteś, to ukochane dziecko Boga, które zasługuje na całość i szczęście. Tej nocy proszę Cię również, abyś pomyślał o swojej przyszłości z nadzieją, a nie z lękiem. Wiem, że niepewność jutra może być przerażająca, że pytania bez odpowiedzi mogą nie dawać Ci spokoju. Dokąd zmierzam? Czy podejmuję właściwe decyzje? Co będzie z moimi bliskimi? Te wszystkie pytania są naturalne i zrozumiałe, ale chcę, abyś wiedział, że przyszłość jest bezpieczna w rękach Boga. On widzi wszystkie możliwe drogi przed tobą i prowadzi cię tą najlepszą, nawet gdy wydaje się, że błądzisz. Każdy krok, który podejmujesz w wierze, jest krokiem we właściwym kierunku, niezależnie od tego, jak wygląda z ludzkiej perspektywy. Zamiast martwić się o jutro, skup się na tym, co Bóg mówi ci dzisiaj. Jakie małe kroki możesz podjąć teraz? Jaką dobroć możesz okazać? Jak możesz służyć komuś dzisiaj? Przyszłość buduje się z teraźniejszych wyborów, a każdy wybór dokonany w miłości i wierze przybliża cię do pięknego jutra, które Bóg przygotował. Muszę ci też powiedzieć o znaczeniu pokory w twoim duchowym życiu. Pokora nie oznacza myślenia mniej o sobie, ale myślenia o sobie mniej często. To jest otwarcie się na prawdę, że nie musimy wszystkiego kontrolować, że nie mamy wszystkich odpowiedzi i że to jest w porządku. Kiedy przyjmujesz swoją ludzką ograniczoność, otwierasz drzwi dla nieograniczonej mocy Boga. Ja sama powiedziałam: oto ja, służebnica Pańska. Nie dlatego, że czułam się godna czy zdolna do zadania, które otrzymałam, ale dlatego, że ufałam, że Bóg uczyni we mnie to, co zapowiedział. Ta sama pokorna ufność jest dostępna dla ciebie. Nie musisz być doskonały. Nie musisz mieć wszystkiego pod kontrolą. Wystarczy, że powiesz: tak, Panie, jestem gotów i pozwolisz Mu działać. W twojej słabości objawia się Jego siła. W twoim zagubieniu objawia się Jego przewodnictwo. W twojej niedoskonałości objawia się Jego doskonała miłość. Pragnę również, abyś zrozumiał wartość codziennej modlitwy, nawet gdy nie czujesz się do niej zachęcony. Modlitwa jest oddechem duszy. Podobnie jak twoje płuca potrzebują powietrza, tak twoja dusza potrzebuje komunikacji z Bogiem. Nie musi to być zawsze długa czy wyszukana modlitwa. Czasami wystarczy proste: Boże, pomóż mi przetrwać ten dzień lub dziękuję Ci za ten moment. Nawet gdy słowa nie przychodzą łatwo, samo zwrócenie Twojego serca ku Bogu jest modlitwą.
Ja również modlę się nieustannie. Moje serce jest w ciągłej rozmowie z Bogiem, zwłaszcza o Tobie i o wszystkich moich dzieciach. Kiedy modlisz się, łączysz swój głos z moim, a nasza wspólna modlitwa wznosi się jak kadzidło przed tron łaski. Uczyń modlitwę swoim codziennym nawykiem, nie obowiązkiem, ale przywilejem, spotkaniem z tym, który najbardziej Cię kocha. Zacznij i kończ każdy dzień choćby krótką rozmową z Bogiem, a zobaczysz, jak zmieni się Twoja perspektywa na życie. Na koniec tej części naszej wspólnej rozmowy chcę, abyś wiedział o sile, która mieszka w Tobie przez Ducha Świętego. Nie jesteś sam ze swoimi wyzwaniami, ponieważ sam Bóg zamieszkuje w Tobie przez swego Ducha. Ta sama moc, która wskrzesiła Jezusa z martwych, działa w Tobie. To nie są puste słowa pociechy. To jest rzeczywistość duchowa. Kiedy czujesz się wyczerpany i myślisz, że nie możesz już iść dalej, możesz czerpać z tego wewnętrznego źródła siły. Duch Święty jest Twoim pocieszycielem, przewodnikiem, nauczycielem i obrońcą. On przypomina Ci o obietnicach Boga, gdy o nich zapominasz. On wstawia się za Tobą, gdy nie wiesz, jak się modlić. On daje Ci mądrość, gdy musisz podejmować trudne decyzje. Naucz się rozpoznawać Jego głos w swojej duszy, ten cichy szept, który prowadzi Cię ku prawdzie i miłości. Ja, jako Jego oblubienica, pomogę Ci rozwinąć te relacje z Duchem Świętym, abyś mógł doświadczać pełni życia, które Bóg dla Ciebie zaplanował. Moje ukochane dziecko, teraz chcę porozmawiać z Tobą o sile nadziei, która jest kotwicą dla Twojej duszy w burzliwych czasach. Nadzieja nie jest tylko życzeniowym myśleniem ani pustym optymizmem. To jest głęboka pewność, że Bóg jest wierny swoim obietnicom, niezależnie od tego, jak trudna jest Twoja obecna sytuacja. Widziałam tę nadzieję podtrzymującą mnie, gdy stałam pod krzyżem, patrząc, jak mój syn umiera. W tym najbardziej ciemnym momencie mojego życia, gdy wszystko wydawało się stracone, nadzieja szeptała mi do serca, że to nie jest koniec historii. I rzeczywiście, trzeciego dnia przyszło zmartwychwstanie. Twoje obecne cierpienie również nie jest końcem Twojej historii. To może być ciemny rozdział, ale zmartwychwstanie już nadchodzi. Trzymaj się tej nadziei jak kotwicy. Pozwól jej ustabilizować Twoją duszę, gdy wszystko wokół Ciebie się chwieje. Nadzieja nie zawodzi, ponieważ jest zakorzeniona nie w Twoich okolicznościach, ale w charakterze Boga, który nigdy się nie zmienia i który zawsze dotrzymuje swoich obietnic. Chcę również porozmawiać o pokoju, który przekracza ludzkie zrozumienie, o tym szczególnym darze, który mój syn obiecał swoim uczniom. Ten pokój jest możliwy nawet teraz, nawet pośród Twoich obecnych trudności.
Nie jest to pokój, który zależy od tego, czy wszystko w twoim życiu układa się dobrze, ale pokój, który płynie z głębokiego przekonania, że Bóg panuje nad wszystkim. To jest pokój, który czułam, nawet gdy nie rozumiałam wszystkiego, co się działo w moim życiu. Gdy anioł powiedział mi, że pocznę dziecko będąc dziewicą, mogłam popaść w panikę, ale zamiast tego doświadczyłam pokoju, który pochodził z zaufania Bogu. Gdy musieliśmy uciekać do Egiptu w środku nocy, ratując małego Jezusa przed gniewem Heroda, pokój był moją tarczą. Ten sam pokój jest dostępny dla ciebie tej nocy. Nie szukaj go w zmianie swoich okoliczności, ale w zmianie swojego serca, w oddaniu wszystkiego Bogu i zaufaniu, że On wszystko obraca na dobre dla tych, którzy Go kochają. Pozwól, aby ten pokój spłynął na ciebie teraz, jak ciepły, uspokajający deszcz na spieczoną ziemię. Dziecko moje, muszę też poruszyć temat wdzięczności, która ma moc przekształcać nasze serca i naszą perspektywę. Nawet w najtrudniejszych okolicznościach możemy znaleźć powody do dziękczynienia, jeśli tylko nauczymy się patrzeć właściwymi oczami. Nie proszę cię, abyś był wdzięczny za swoje problemy, ale abyś był wdzięczny pomimo nich. Dziękuj za małe cuda każdego dnia, za wschód słońca, którego być może nie zauważyłeś, za posiłek, który jadłeś, za ludzi, którzy cię kochają, za każdy oddech, który jest darem życia. Wdzięczność otwiera nasze oczy na dobroć Boga, która nas otacza, nawet gdy nie wszystko idzie po naszej myśli. Ona zmienia nasze serca z narzekania na radość, z rozpaczy na nadzieję. Zachęcam cię, aby każdego dnia, zanim pójdziesz spać, pomyśleć o trzech rzeczach, za które jesteś wdzięczny. To proste ćwiczenie może stopniowo przekształcić twoje życie. Wdzięczność jest jak światło w ciemności. Im więcej jej praktyków, tym jaśniej staje się twoja droga. A ja dziękuję Bogu za ciebie, za twoją wiarę, za twoją wytrwałość, za to, że tej nocy otworzyłeś swoje serce na moją obecność. Pragnę teraz dotknąć bardzo delikatnego tematu, poczucia winy i wstydu, które może ciążyć na twoim sercu. Może czujesz, że zawiodłeś Boga swoimi błędami, że twoje grzechy są zbyt wielkie, aby mogły być przebaczone. Ale pozwól, że powiem ci prawdę, która może zmienić twoje życie. Nie ma grzechu zbyt wielkiego dla Bożego miłosierdzia. Mój syn umarł właśnie po to, aby wziąć na siebie wszystkie twoje winy, wszystkie twoje błędy, wszystkie twoje niepowodzenia. Krzyż był wystarczająco duży dla wszystkich grzechów świata, włącznie z twoimi. Nie pozwól, aby diabeł oszukał cię. Wmówił, że jesteś zbyt grzeszny, aby być kochanym przez Boga. To kłamstwo, które chce cię oddzielić od źródła życia. Prawda jest taka, że Bóg kocha cię nie dlatego, że jesteś doskonały, ale takiego, jakim jesteś, ze wszystkimi twoimi niedoskonałościami. Jego miłość nie zależy od twoich zasług, ale od Jego natury, a Bóg jest miłością. Jeśli czujesz na swoim sumieniu jakiś grzech, przynieś go do sakramentu pojednania. Pozwól kapłanowi działającemu w imieniu Chrystusa ogłosić ci przebaczenie, a potem przyjmij to przebaczenie. Nie wracaj do przeszłości. Nie kopiesz w starych ranach. Bóg rzuca twoje grzechy w głębiny morza i już o nich nie pamięta. Ty też nie powinieneś. Tej nocy chcę również porozmawiać o znaczeniu służby innym, jako sposobie na znalezienie sensu i celu w twoim własnym życiu. Czasami, gdy jesteśmy pochłonięci własnymi problemami, najlepszym lekarstwem jest zwrócenie uwagi na potrzeby kogoś innego. Nie mówię tego, aby minimalizować twoje trudności, ale aby pokazać ci drogę do uzdrowienia. Gdy służysz innym, gdy wychodzisz poza siebie, aby pomóc komuś w potrzebie, coś cudownego dzieje się w twoim sercu. Odkrywasz, że twoje życie ma znaczenie, że możesz być błogosławieństwem dla innych, nawet gdy sam się złamany czujesz. Pomyśl o małych rzeczach, które możesz zrobić. Uśmiech do samotnego sąsiada, telefon do kogoś, kto może się czuć opuszczony, pomoc w prostej sprawie komuś potrzebującemu. Każdy mały akt dobroci jest jak światło w ciemności, a Bóg mnoży nasze małe dary w sposób, który przekracza nasze wyobrażenie. Ja sama żyłam życiem służby od chwili, gdy powiedziałam tak Bogu, aż do dnia, gdy pomagałam Kościołowi w jego pierwszych dniach po zmartwychwstaniu. Ta służba nie była ciężarem, ale radością, bo w służeniu innym służymy samemu Chrystusowi. Na zakończenie tej części naszej rozmowy chcę Ci przypomnieć o niesamowitej mocy wspólnoty wierzących. Nie jesteś samotną wyspą, ale częścią wielkiego ciała Chrystusa, które rozciąga się przez całą ziemię i niebo. Kiedy modlisz się, Twoja modlitwa łączy się z modlitwami milionów innych wierzących na całym świecie. Kiedy cierpisz, cała wspólnota cierpi z Tobą. Kiedy się radujesz, inni radują się z Tobą. To jest piękno bycia częścią Kościoła. Nigdy nie jesteś naprawdę sam. I pamiętaj, że ja również jestem częścią tej wspólnoty, Twoją matką w wierze, która łączy wszystkich moich synów i córki. Przez moje wstawiennictwo jesteś połączony ze wszystkimi świętymi, którzy przeszli już do wieczności. Oni również modlą się za ciebie, wspierają cię, kibicują ci na twojej drodze. Jesteś otoczony obłokiem świadków, którzy rozumieją twoje zmagania, ponieważ sami przez nie przeszli. Nigdy nie czuj się samotny w swojej walce. Masz całe niebo po swojej stronie, a ja jestem tuż przy tobie, trzymając twoją rękę w tej świętej nocy. Moje najdroższe dziecko, nadszedł czas, aby zamknąć tę świętą chwilę naszej wspólnej modlitwy. Ale pamiętaj, że choć te słowa się kończą, Moja obecność przy Tobie nigdy się nie kończy. Każdego dnia i każdej nocy jestem z Tobą. Czuwam nad Tobą, modlę się za Tobą i prowadzę Cię do mojego Syna. Niech ta noc przyniesie Ci głęboki odpoczynek dla Twojego zmęczonego ciała i pokój dla Twojego niespokojnego serca. Niech wszystkie Twoje troski zostaną złożone u stóp Boga, który troszczy się o Ciebie bardziej, niż możesz sobie wyobrazić. Niech jutro przyniesie Ci nową nadzieję, nową siłę i nowe powody do radości. Otaczam Cię moim macierzyńskim płaszczem ochrony i błogosławię Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech Trójca Święta strzeże Cię, prowadzi Cię i napełnia Cię swoją miłością na zawsze. Śpij spokojnie, moje dziecko. Ja czuwam. Amen.